Zdajemy sobie sprawę, że ta nasza sprawiedliwość jest nic nie warta, a więc w sumie lepiej sobie jej nie nosić ze sobą, a przyjąć tą sprawiedliwość, która jest wynikiem zwycięstwa Pana Jezusa Chrystusa na krzyżu. A jeśli nawet Ewangelia nasza jest zasłonięta, zasłonięta jest dla tych, którzy giną, w których Bóg świata tego, Theos, Bóg świata tego, zaślepił umysły niewierzących, aby im nie świeciło światło Ewangelii o chwale Chrystusa, który jest obrazem Theos, Boga. Boga tego prawdziwego. Albowiem nie siebie samych głosimy, to znaczy, że nie próbujemy coś wymyślać, żeby to lepiej brzmiało, lecz Chrystusa Jezusa, że jest Panem, o sobie zaś, żeśmy sługami waszymi dla Jezusa. A więc Paweł przedstawia całą sprawę, mówiąc, w naszej Ewangelii głosimy, że Jezus Chrystus jest Panem, a my jesteśmy sługami. Że nie jesteśmy panami nad waszą wiarą, Panem jest Chrystus, a my jesteśmy sługami. W liście do Filipian w drugim rozdziale od 9 wiersza. <clears throat> Dlatego też Bóg wielce go wywyższył i obdarzył go imieniem, które jest ponad wszelkie imię, aby na imię Jezusa zginało się wszelkie kolano na niebie i na ziemi i pod ziemią, i aby wszelki język wyznawał, że Jezus Chrystus jest Panem ku chwale Boga Ojca. Paweł mówi, w mojej Ewangelii, którą głoszę, Jezus Chrystus jest Panem. Panem, który został Panem z powodu Ojca, który sprawił, że wszystko zostało poddane panowaniu Jego Syna Jezusa Chrystusa. On jest Panem nad wszystkim, nad czym Ojciec dał mu panowanie prócz Ojca, więc nad wszystkim jest Panem Jezus Chrystus. I w tej Ewangelii, kiedy mówimy Pan, to znaczy, że On włada wszystkim. Jemu wszystko jest poddane. W Ewangelii apostoła słowo Pan Jezus Chrystus oznacza władca, który ma tylko jednego władcę nad sobą. To jest Ojciec. Wszystko inne jest mu poddane. Dla nas to znaczy, że kto mu nie będzie posłuszny, ten zginie. Tak jak powiedziane jest w Dziejach Apostolskich, jeżeli ktoś nie będzie słuchać tego Pana Jezusa Chrystusa, to zginie.
To już i Mojżesz mówił. A w Dziejach Apostolskich, drugi rozdział i 36 wiersz. Niechże tedy wie z pewnością cały dom Izraela, że i Panem, i Chrystusem uczynił go Bóg, tego Jezusa, którego wy ukrzyżowaliście. Piotr mówi dokładnie to samo. Panem i Chrystusem uczynił go Bóg, tego Jezusa, którego wy ukrzyżowaliście. Słuchaj, to jest bardzo ważne, bo człowiek, który nie ma Pana nad sobą, to jest człowiek samowolny. Ale człowiek, który ma Pana nad sobą, to jest człowiek zorganizowany. To znaczy, że Pan dba o cały dzień życia wszystkich swoich poddanych. On organizuje, przeprowadza, napełnia, ubogaca, aby jego poddany miał zawsze to, co jest potrzebne, aby innym okazać, że Panem jego jest Jezus Chrystus, Pan wszystkiego. A więc to jest podniesienie, to jest okazanie tej rzeczywistości, o której tutaj Paweł mówi. Albowiem nie siebie samych głosimy, lecz Chrystusa Jezusa, że jest Panem. 5:30 też Dziejów Apostolskich. I dalej. Bóg ojców naszych wzbudził Jezusa, którego wy zgładziliście, zawiesiwszy na drzewie. Tego wywyższył Bóg prawicą swoją jako wodza i zbawiciela, by dać Izraelowi możliwość upamiętania się i odpuszczenia grzechów. Tego wywyższył Bóg prawicą swoją jako wodza i zbawiciela. Tego Chrystusa głosili w Ewangelii apostołowie. 10 rozdział i 34 wiersz. Piotr zaś otworzył usta i rzekł: teraz pojmuję naprawdę, że Bóg nie ma względu na osobę, lecz w każdym narodzie miły mu jest ten, kto się go boi i sprawiedliwie postępuje. Posłał on synom izraelskim słowo, zwiastując dobrą nowinę o pokoju przez Jezusa Chrystusa. On to jest Panem wszystkich. Niech duch Twój się wzruszy. Masz najwspanialszego Pana, bo sam Ojciec go ustanowił, aby panował nad wszystkim. Ojciec całkowicie jest spokojny co do swojego Syna. To, co mówiliśmy rano, Jezus jako Syn Boga jest od urodzenia święty. To, co się narodzi, jest święte. A więc jako Syn Boga jest święty. Ale jako Syn Człowieczy ma ciało nieświęte. Ma ciało jak my, grzeszne. I on musi teraz to ciało w czasie swojej ziemskiej wędrówki doprowadzić do świętości. Do takiej świętości, w jakiej chodzi Syn Boga.
I on w posłuszeństwie Bogu doszedł do doskonałości z tym ciałem. A więc to ciało, Syn Człowieczy, jest tak samo doskonały jak Syn Boga. Rozumiesz? To jest właśnie. I Bóg go wywyższył, czyniąc go Panem wszystkiego. I dał mu prawo sądu, temu Synowi Człowieczemu, bo jest doskonały. I niebo musiało go przyjąć. I siedzi po prawicy Bożej, doskonały Syn Człowieczy. I tego Syna Człowieczego widział Szczepan. Ta Ewangelia jest cudowną Ewangelią, radosną, podnoszącą nas do tego, już nie jestem niezadbany. Ktoś dba o mnie. Jest w niebie, ale wszyscy aniołowie to są Jego słudzy. Posyła do kogo chce. Umacniają, wspierają, ratują ile razy przed jakimiś wypadkami czy przed czymś. I wszystko On decyduje. Posyła ich i oni idą tam, gdzie ich podeśle. Ciebie też posyła tam, gdzie chce, idziesz i czynisz. To jest decydent. On o wszystkim decyduje. Diabeł bez jego wiedzy nic nie może zrobić. To jest wspaniałe. Wierzyć, że On jest Panem. To jest zwycięstwo. I o tym tutaj apostoł bardzo wyraźnie zawiadamia. I 42 wiersz. Przykazał nam też, abyśmy ludowi głosili, składali świadectwo, że On jest ustanowionym przez Boga sędzią żywych i umarłych. Pan, władca, zbawiciel, sędzia, wszystko ma w swoim ręku. Syn Boży, Syn Człowieczy i wszystkim decyduje. To jest Ewangelia. To jest wspaniała wiadomość. 13 rozdział Dziejów Apostolskich, 47 wiersz. Tak bowiem nakazał nam Pan, ustanowiłem Cię światłością dla pogan, abyś był zbawieniem aż po krańce ziemi. Poganie słysząc to radowali się, wielbiąc słowo Pańskie, a wszyscy ci, którzy byli przeznaczeni do życia wiecznego, uwierzyli. Wspaniałe, że i do nas to światło, światło jaśniejące, chwała Boża jaśniejąca na obliczu Bożego Syna. To światło zajaśniało nam i ono nas pociągnęło. Ta chwała Boża jaśniejąca na obliczu Jego Syna. I to jest piękno. Tak doskonały jest Syn, że Ojciec nie ma problemów, żeby rozjaśnić oblicze Syna swoją chwałą. Nie ma problemów. A Syn Człowieczy, czytaliśmy rano, wróci tutaj w czyjej chwale? Chwale Ojca, aniołów. I to jest piękne dla nas, że to jest Ewangelia podnosząca, napełniająca, poruszająca. Dopiero wtedy, kiedy prawda dociera do ciebie. Kiedy słyszysz inną Ewangelię, to ona cię w sumie, co ma cię ruszać? Tylko ruszy cię z tego to, co jest prawdziwe, bo to, co jest nieprawdziwe, tylko może zakłamywać, gdzieś tam ściągać. 17 rozdział.
31 wiersz. Gdyż wyznaczył dzień, w którym będzie sądził świat sprawiedliwie przez męża, którego ustanowił, potwierdzając to wszystkim przez wskrzeszenie go z martwych. Przez męża, przez Syna Człowieczego, którego wzbudził z martwych. Będzie sądził Bóg ten świat. A więc my nie śmiemy nawet dyskutować, nie śmiemy nawet myśleć sobie, że możemy sobie lekceważyć to, co Jezus do nas mówi. My wiemy, że kto się będzie sprzeciwiał temu Panu, ten zginie na tej ziemi, gdyż On ma wszystko poddane sobie, a więc lepiej uniżaj się, lepiej czcij Go i szanuj Go i uwielbiaj Jego święte imię, a w Jego imieniu przychodź przed oblicze niebiańskiego Ojca, żeby Ojciec przyjął Cię, bo nie przyjmie Cię bez uwielbionego Syna. List do Rzymian, 3 rozdział, 25 wiersz. Którego Bóg ustanowił jako ofiarę przebłagalną przez krew Jego, skuteczną przez wiarę dla okazania sprawiedliwości swojej przez to, że w cierpliwości Bożej pobłażliwie odniósł się do przedtem popełnionych grzechów. Bóg ustanowił go jako ofiarę przebłagalną, skuteczną przez uwierzenie w Niego. Dla ciebie i dla mnie. Ta ofiara jest skuteczna. Jesteśmy obdarzeni chwałą oczyszczenia. Jedną ofiarą uczynił cię doskonałym, świętym. Ten Chrystus. Niech będzie uwielbiony, święty Boży Syn, Syn Człowieczy, który ma wszystko, co jest najwspanialsze. On został uczyniony dziedzicem całej Bożej chwały. A my w Nim współdziedzicami, a więc warto żyć dla Chrystusa. Warto oddać Mu życie, skoro dostajesz współdziedziczenie z Nim. Nie jak będziesz chodził tam w wieczności jako sługa jakiś, może będziesz pilnował jakiś tam korytarzy czy czegoś i o, będzie zadowolony. Nie, ty będziesz w domu, w środku, we wszystkim. Jako syn. To masz w Chrystusie. Paweł był zachwycony, śmieć ta cała moja sprawiedliwość. To jest sprawiedliwość, to jest syn. To mam synu. List do Efezjan, 1 rozdział i 22 wiersz. I wszystko poddał pod nogi Jego, a Jego samego ustanowił ponad wszystkim głową Kościoła. A więc Ojciec podjął decyzję, Jego Syn zajmuje wszystkie główne pozycje. Nikogo nie ma ponad Synem, tylko Ojciec. On jest wywyższony ponad wszystkich. I w Jego imieniu, Jego imię, gdy mówisz, to mówisz imię, Najwspanialszego Pana, który nie tylko, że panuje, ale On położył życie za wszystkie swoje sługi, abyśmy my mogli być zbawieni. To jest nasz Pan, nasz Chrystus. I gdy mówisz Pan, to pamiętaj, to znaczy Jemu wszystko Ojciec poddał. Nie musisz się bać ani o dzisiaj, ani o jutro, ani o pojutrze. Jezus panuje nad wszystkim i kiedy tylko zechce, to dotrze do każdego z nas, żeby powiedzieć nam, co chce z nami zrobić. Tak Księga Objawienia mówi. Docierał do tych, mówi, wytrwajcie, zginiecie, ale bądźcie wierni i będziecie ze mną. Jak wódz, który dysponuje, ci mają teraz odejść, ci jeszcze zostaną, chociaż go ukamienowali, Paweł tam pisze, że o śmierć się otarł, chociaż go ukamienowano, jednakże Pan go wzbudził z powrotem, poszedł i dalej służył. I chcieli go zabić nie raz. Diabeł tam i statek się topił, i w topieli był, i różne rzeczy, jak opisuje, a jednakże Pan powiedział nie. Wtedy, kiedy Pan podjął decyzję, Paweł wiedział, mówi, Pan już mówi, koniec, Paweł. Paweł mówi, to już jest koniec, biegu dokonałem, wiarę zachowałem, dobry bój bojowałem, a teraz mnie oczekuje wieniec sprawiedliwości, który kto mu da? Pan, kiedy wróci. Chwała Bogu. Proste. List do Hebrajczyków, pierwszy rozdział, drugi wiersz. Ostatnio u kresu tych dni przemówił do nas przez Syna, którego ustanowił dziedzicem wszech rzeczy, przez którego także wieki stworzył, czas stworzył, wszechświat stworzył, wszystko, przez słowo i dla słowa. Przez Syna, dla Syna. Piąty rozdział, piąty wiersz. Taki Chrystus nie sam sobie nadał godność arcykapłana, lecz uczynił to ten, który do niego powiedział: jesteś moim synem, dzisiaj zrodziłem ciebie. Jak i na innym miejscu mówi: tyś kapłanem na wieki według porządku Melchizedeka. Wszędzie Ojciec ustanowił Syna. I chwała Bogu za to. Syn w niebie włada, na ziemi włada, wszędzie włada Syn. Boży Syn, Syn Człowieczy. Wszystko Ojciec Jemu poddał. On jest i arcykapłanem, i władcą, i Panem panów, i Królem królów, i właścicielem wszystkiego. Chwalebny Syn. Ojciec nie miał problemu z tym. 7:28. Albowiem zakon ustanawia arcykapłanami ludzi, którzy podlegają słabościom, lecz słowo przysięgi, która przyszła później niż zakon, ustanowiło Syna doskonałego na wieki. To jest piękne, kiedy dociera do ciebie, o co Jezus tak naprawdę walczył. Walczył o to, żeby ciało mogło wejść do wieczności. Ciało wejść do wieczności. Tak tam tylko duchy były, a tak jest ciało.
Nie do końca może to rozumiemy. Duchy, aniołowie, a ciało tylko na ziemi. Jezus przyszedł w ciele, aby ciało mogło być też w wieczności. Tylko uwielbione ciało, doskonałe, święte, wspaniałe. Bóg podjął taką decyzję. To wszystko jest tylko warsztat, na którym Bóg rozpracował swoją całą pracę, a Jego Syn wykonał ją doskonale. Dlatego przez ciało Jezusa mamy wstęp, mamy drogę wyznaczoną do domu Ojca. List do Rzymian 1:4. Który według ducha uświęcenia został ustanowiony Synem Bożym w mocy przez zmartwychwstanie o Jezusie Chrystusie Panu naszym. To jest nasz Pan. Kto wyzna wtedy, że Jezus jest Panem, będzie zbawiony. Kto wyzna, że Jezus jest Synem Boga, będzie zbawiony. To jest Ewangelia. To jest prawdziwa Ewangelia Pana naszego Jezusa Chrystusa. Kto będzie wierzyć i podda się temu panowaniu. Jak przyjęliście Chrystusa Pana, tak w Nim chodźcie, wszędzie. To jest zapisane. To jest prawda Ewangelii. 5:14. Bo miłość Chrystusowa ogarnia nas, którzy doszliśmy do tego samego przekonania, że skoro On umarł, to i my umarliśmy. Ewangelia Jana, 10 rozdział. 10 rozdział i 17 wiersz. Zwróćcie na to uwagę. Dlatego Ojciec miłuje mnie. Dlaczego Ojciec miłuje Syna? Syn mówi, iż ja kładę życie swoje, aby je znowu wziąć. Jezus miłuje nas, gdy my kładziemy życie swoje, aby je znowu wziąć, tak? Oddasz mi życie, zyskasz życie. Nie kombinuj. Oddawaj je Jezusowi i koniec. Nie kombinuj. Dobrze rozumiesz, o czym mówi. Oddaj je Jezusowi. Codziennie złóż siebie na ofiarę. On będzie wiedział, jak się to posłużyć. Ty się tym nie zajmuj, to nie twój problem. Panie, a co ja będę robił? Zostaw to Panu. On wie, tylko mu się oddaj. Naprawdę oddawaj mu się, ciesz się nim, raduj się nim, to jest twój Zbawiciel. Nie chodź smutny, jakby twój Pan był gdzieś, nie wiadomo, wyjechał jakieś daleko, daleko, za siedmioma górami, siedmioma rzekami i nie wiadomo, czy w ogóle wróci kiedykolwiek. Ale On jest, tu jest. Powiedział, nie zostawię was sierotami, przyjdę do was. Cudowny Zbawiciel, naprawdę. Kochajmy Pana, cieszmy się Nim nieustannie. On mówi bardzo wyraźnie, nikt mi tego życia nie odbiera, ale ja kładę je z własnej woli. Odbiera ci ktoś twoje życie, możesz żyć jak chcesz, możesz chodzić sobie, oglądać bzdury, możesz robić co chcesz, możesz siedzieć, spać, męczyć innych i siebie.
Nikt cię nie zmusi. Ty sam powinieneś chcieć się uratować z tej ziemi. Ja, ty, każdy z nas. A jedyny ratunek to Chrystus. A więc kto cię będzie zmuszał, chodził za tobą, pilnował, co ty robisz? Ty sam będziesz się pilnować, bo nie chcesz zginąć, bo wierzysz w to, co tu jest napisane, bo wiesz, że to jest prawda i że wróci po swój Kościół Jezus.
Chwała Bogu.
Dlatego już nikogo nie znam według ciała. Jeśli znaliśmy Chrystusa według ciała, że był z Judy, to teraz już nie znamy, bo wszyscy zostaliśmy wprowadzeni w tą nową rodzinę, której ojcem jest Bóg. Żyjmy tak, jak Boże dzieci. I cieszmy się. Radujmy się, Boże dzieci, naszym Ojcem. Żyjmy, chlubiąc się tym, że mamy Ojca w niebie. Naprawdę, tyle, co On nam przebaczył, tyle, ile ma dla nas cierpliwości Chrystus, to tylko pokazuje, jaki naprawdę jest Ojciec. Syn nie jest w stanie prześcignąć Ojca. I Syn nie zrobi niczego innego, jak tylko to, co Ojciec. A więc taki, jaki jest Syn, dokładnie taki jest Ojciec. A więc skoro Pan nam okazuje tyle cierpliwości, to na pewno Ojciec ma tyle dokładnie cierpliwości, co ma Syn, bo Ojciec wszystko dał swemu Synowi. I Syn może dać to i tobie. I ty możesz mieć taką samą cierpliwość. Duch Święty daje to tym, którzy wierzą. A więc ufaj, polegaj na tym, że Pan będzie cię czynił cierpliwym, łagodną, wytrwałym, wstrzemięźliwym, gotowym przejść przez te wszystkie przeciwności i okazać się zwycięzcą. A więc to jest główne posłanie. Pojednajcie się z Bogiem, radujmy się w Panu zawsze. Niech serca nasze będą otwarte na wspaniałość Bożego Słowa. A jako współpracownicy, cóż to znaczy? On nie mówi, wiecie, my jesteśmy pracownikami, a wy możecie leżeć na hamakach i będziecie słuchać tylko. On mówi, nie, wszyscy jesteśmy pracownikami. Ja jestem apostołem, a wy macie inne różne zadania, ale wszyscy jesteśmy współpracownikami pod władzą jednego Pana. On jest naszym właścicielem. A jako współpracownicy napominamy was, abyście nadaremnie łaski Bożej nie przyjmowali. Mówi bowiem, w czasie łaski wysłuchałem cię, w dniu zbawienia pomogłem ci. Oto teraz czas łaski, oto teraz dzień zbawienia. Chodź, podnieś swoje ręce do Pana, chwal Go nieustannie, dziękuj Mu za cudowność Jego łaski. Mówiliśmy już nieraz na temat łaski. Co to jest łaska? To jest możliwość pozbycia się wszystkiego, co wiesz, że jest złe i przyjęcie wszystkiego, co wiesz, że jest dobre.
I poznajesz to. Miłość jest dobra, przyjmujesz miłość. Złośliwość jest zła, wyrzucasz złośliwość. Jesteś coraz bardziej w sposób Boży silnym w Panu, odważną w Panu, aby podejmować konkretne kroki, które uwielbiają ten sposób uratowania nas. Bóg nie chce, żebyśmy byli smutni po ludzku, nie chce, żebyśmy chodzili ze zwieszoną głową. Bóg chce, żebyśmy chwalili Jego Syna, bo kto będzie chwalić Jego Syna, temu Bóg będzie dawać coraz więcej, żeby chwalił tego Syna jeszcze bardziej. Pamiętaj, nigdy, nigdy Bóg nie mówi, wiesz, ja już nie mam co ci dać. Do końca swoich dni będziesz zawsze mieć to, co drogocenne w Panu Jezusie Chrystusie, ale zapamiętaj to sobie. To nie jest taki zwykły Pan, to jest nadzwyczajny Pan. Jedyny taki Pan. I Paweł zawsze mógł powiedzieć, ten Pan to jest ten, któremu oddałem całe życie. Jemu zaufałem i na pewno się nie zawiodę. Amen.